Upada wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze z takim widoku. Każdy pyta, czy nie świta, skąd nabije tak miła roku.
Wszystkie, wszystkie osoby, które, które tutaj są, mają odpowiednie stanowiska pracy dostosowane, miejsca i swój zakres obowiązków. Specjalizacja, praktycznie wszyscy wiedzą, tak? My zajmujemy się żywieniem zbiorowym, w tym się specjalizujemy, chcemy być jak najlepsi, staramy się, żeby te posiłki, które od nas tutaj trafiają do naszych placówek, były z właściwą dietą, kalorycznością. Początki były trudne, ale myślę, że coraz im dalej, tym, tym, tym nam troszeczkę łatwiej poprowadzić już w tej chwili. Myślę, że jesteśmy jednym z takich firm, które tutaj się szczególnie wgryzły w tą działalność, w tą działkę i, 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 no i staramy się wykonywać to dobrze. Dostosowywanie stanowiska pracy oczywiście to jest podstawa, gdy pracownik do nas przyjdzie, zastanawiamy się, jak udogodnić stanowisko, jak y, wyposażyć czy doposażyć w pewne urządzenia, żeby osoba mogła samodzielnie, bez problemu wykonywać te czynności, które chcemy jej zlecić. Praca w pralni to jest tak, że my sami zabezpieczamy sobie te wszystkie usługi, czyli od sprzątania, gotowania, prania. Nie zlecamy usług na zewnątrz, chyba że to są wyjątkowe usługi specjalistyczne. Staramy się wszystko robić sami. Tu koleżanki napisały, że nie ma dla nas miejsc nie do zdobycia, marzeń nie do spełnienia, więc chyba to prawda, bo, bo jeżeli o czymś marzymy, to nam się powoli to spełnia. Tu dla wielu osób ta praca odmieniła życie i oni sami chcieli tutaj Państwu, nie wiem czy to widać, ale podziękować. I napisali coś od siebie, że praca w Z A Z daje mi dużo, zadow- dużo, dużo zadowolenia, czuję, że jestem potrzebna innym, robię coś pożytecznego, spełniam marzenia. Praca w zakładzie daje mi wiele satysfakcji, jest odskocznią od problemów, czuję się tutaj potrzebny. Pracując w Z A Z poznałem wiele przyjaznych mi osób, tak jak ja cierpiących na nieuleczalne schorzenie, lecz optymistycznie idących przez życie. My wiemy, że to było potrzebne, za co wszystkim tym, którzy nam tu pomogli i dzięki którym jesteśmy, bardzo dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Ewa. Tak wspaniale wprowadza nas ten klimat, nie tylko tej rocznicy piątej, ale przede wszystkim tych świąt, które są przed nami. Ja oczywiście, proszę Państwa, bardzo się cieszę i tutaj muszę podkreślić z obecności Pana Dyrektora, oczywiście z wszystkich Państwa, bo trudno by było kogokolwiek pominąć. Pięć lat mija jak Mgła. Bardzo szybko. Powiem szczerze, że stojąc tutaj po pięciu latach, aż mi jest, nie dowierzam, że to już tyle. No tak jakoś poleciało. Także przyjmijcie zatem te wszystkie dobre życzenia. Szczególnie kieruję te słowa do Państwa, którzy tu pracujecie. Cieszę się ogromnie. Jest to spora gromadka, pięćdziesiąt osób, tak, Pani dyrektor? Ale myślę o osobach pięćdziesiąt, bo takie było w projekcie. Pani dyrektor walczyła z panem dyrektorem znowu ponownie, ponieważ tam różne są zakusy finansowania tego typu obiek-, za-, e, zakładów. Miejmy nadzieję, że sobie z tym poradzimy. W każdym bądź razie ja osobiście, tu obecny pan starosta, jesteśmy bardzo zadowoleni z wielu powodów, a szczególnie z tych dwóch, o których wspomniałem. Była to przyczyna, jak gdyby jedno dobre, piękne zadanie stworzyło drugie piękne zadanie, o którym już tyle było mówione i powiedziane. Przede wszystkim to są miejsca, gdzie służą ludziom w potrzebach. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia na te święta i na nowy rok.
Chcę bardzo serdecznie i tu zwrócić właśnie uwagę, że to nie jest zasługa indywidualna jednej, drugiej, trzeciej osoby, chociaż one są ważne i te zasługi, ich działalność, ale to jest zasługa przede wszystkim tych, którzy tutaj na miejscu w Łęcznej postanowili ten temat podjąć, zrealizować go i myślę prawidłowo, co pan starosta, czemu dawał wyraz, ten temat prowadzić. Chciałem w związku z tym jeszcze raz wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować, a na ręce wszystkich Państwa i za Waszym pośrednictwem, Waszym najbliższym przekazać również życzenia świąteczno-noworoczne. Życzę wszystkim spokoju, bo spokój jest najważniejszy. Tam, gdzie budzą się emocje, nie zawsze rozum bierze górę. E, życzę miłości, bo ona jest źródłem wszystkiego, a miłość rozumiem bardzo szeroko. To jest otwartość na drugiego człowieka, to jest optymizm życiowy, to jest poszanowanie ludzkiej godności także, na co szczególnie w swojej karierze zawodowej i nie tylko zwracamy uwagę. Ale miłość przynosi także owoce, które wyrażają się nie tylko tak, jak to się wiąże ze świętami Bożego Narodzenia, ale także osobistą satysfakcją z tego, co się robi, tego, co się czyni i w życiu osobistym, w życiu zawodowym. I Osiągając, że tak powiem, pewne wcześniej określone sobie cele, mamy prawo i życzę Państwu również, żebyśmy nie tylko mieli prawo, ale umieli z każdego drobnego nawet sukcesu czerpać satysfakcję i umieć się cieszyć. Te ostatnie słowa szczególnie kieruję do uczestników, członków Zakładu Aktywności Zawodowej. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Dziękuję.
Ja osobiście emocjonalnie jestem bardzo związany z tym zakładem, ponieważ przy, no, przy końcówce tworzenia współpracowałem z zakładem, trochę jako, wolont-, trochę jako wolontariusz, trochę jako współpracownik, więc wiem, jaki to jest, był trud tworzenia i budowania tego wszystkiego. Bardzo się cieszę, że widzę te same osoby, które do tej pory od pięciu lat pracują. Na początku nie chciały tutaj przyjść, bały się tego zakładu, a dzisiaj są otwarte, studiują, chodzą do szkoły. Gratul-, gratulacje.